Więc elo, trzy z tej strony Kubala. Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj gramy w Ice Scream siedem. Nie, to nie jest oryginalna e, gra, czy to nie jest e, wersja od Keplerians, tylko to jest wersja od, od A dwanaście. To jest gościu, który robił już fanowskie gry na temat Ice Scream cztery. Bodajże Ice Scream pięć też. I no co, jak coś, gra już ma wersję jeden kropka jeden, ale nie mogę niestety znaleźć tej wersji, więc muszę grać na najstarszej wersji. Więc zaczynajmy. Tutaj nawet są jakieś podpowiedzi, które nie działają. Ustawienia też, okej. Kurde, od ostatniego razu, jak oglądaliście mój film gram w, Ice, w Alpha Ice Scream cztery, to naprawdę A dwanaście zrobił, du-, zrobił, dużo, zrobił dużo postępy, ale bez większego przedłużania gram na normalu play. Work. Uwaga. Podobnie się cutscenki są tutaj. O, faktycznie.
So much time has passed, but Lee has never been on camera.
Tyle czasu minęło i Lizzie jeszcze nie ma na kamerach. Może musimy przeszukać całe kamery ponownie. O kurde! O, Liz, siema!
This is my sister.
Zobaczcie, to jest moja siostra. O, o.
Hooray, she seems to be fine.
Hooray!
Start.
Wygląda, że jest, że, wygląda, że jest, że jest nic nie, nie jest. Okej. O nie, Rod przyszedł. O nie. No i jest problem. O nie! Liz! No i ją zamroził. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Tam już widzę, że jest jakiś kod do wpisania. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Ale muza. Gdzie on ją w ogóle ciągnie? Gramy jako Liz tutaj, czy jako kto? A i możliwe jako Mike, bo Mike ma przecież na niej crusha, więc możliwe, że jako Mike. O kurde, czy to jest Extraction Room? O kurde. Właśnie w rok temu Extraction Room, czyli ten różowy pokój został, y, został pokazany przez Crazy Ligara. I Keplerians się to nie spodobało.
Aren't you tired of running after us? My parents are waiting for me at home.
O. Moi rodzice czekają na nich w domu.
If you make ice cream out of me, then they put you in prison.
Jeżeli zrobisz ze mnie lodu, to, zrob-, to, to będziesz w więzieniu. O kurde, no, nieźle, nieźle.
Oh, now this is locked in the cage.
O, teraz jest zamknięta w klatce. O, Mike!
Go and save her.
Idę ją uratować.
It's too dangerous.
Zatrzymaj się, to jest zbyt niebezpieczne.
I have nothing to be afraid of.
Nie mam do niczego się, nie mam niczego się bać. Jeżeli zrobi z nas lody, to zrobi z nas dwóch. O kurde. Widać, że Mike naprawdę ma crusha. O, o kurde, jakie to jest ciekawe sterowanie. Ale muza tu jest dobra. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Ale to jest dobre.
Winda z Evilną? Dlaczego tu są jakieś cukierki? Nie wiem. A no tak, przecież jesteśmy chyba w... Kurde. Jesteśmy w... na zapleczu w, w Pink Roomie. Sekretne drzwi. Nie możesz tutaj... Nie, nie jesteś tam wpuszczony. Nie, nie masz tam dostępu! A dlaczego Rod nie biegnie? Nie, nie wybrałem easy. O Jezus, Wish! Wish! Co? A! Co? Ała. Mam tylko dwa życia. Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. <laughs> Ja nie wiem, czy to nie jest easy, bo on tak jakoś dziwnie... Znaczy nie dziwnie, tylko tak wolno chodzi. I tutaj jest jakiś kod. No spierniczaj, Rod. Salwun. Salwun, salwun. On jakoś dziwnie chodzi. No jak mam go wyminąć? Help! Troszeczkę nie rozumiem, jak mam go wyminąć. A nie chcę grać na Ghostie, bo Ghost to jest za łatwy. Normal to jest taki tryb, na który gram w wszystkie części Ice Scream. No chyba ich... A, Twello, co ty robisz z tą grą, no? Jak mam go teraz wyminąć? O, dobra, normalnie. Chyba będę musiał, słuchajcie, zresetować gierkę, bo ten Rod mnie y, odrobinę wkurza. Tam jakieś przejście jest, ale teraz idę do Extraction Room. Liz! Zrobi z nas lody. No i co teraz? No i mam przerąbane. Spadaj, Rod. No, Rod, tam jest jakiś komputer! Co? To są jakieś drzwi, tylko żeby było otwarte. Nie! Zamknięte jest! Nie no! Okej, jest problem, bo miałam włączone easy. Sorry, teraz już mam normala. Naprawdę szybko się porusza jak na normalu. Znaczy na easy. Teraz pójdę tędy. Myślę, że Rod się respi tam. Nie, tu jest ten pokój, nie? Jeszcze nie. A! No co jest, no? Czego on idzie jak na easy? Ja chcę się tylko do tamtego pokoju dostać. Spadaj, Rod. Make, szybko! No zamknięty to jest zablokowane. No co jest zablokowane i tutaj z pozamykanych pomieszczeń? Mogę tędy przejść. On nie potrafi tutaj kucać. On jest... Okej. On tu nie potrafi przejść. Tutaj coś jest? Nie widzę, żeby coś tutaj było. Mogę... O kurde. Nieznana karta. Yy, chyba wiem... O nie! Chyba tutaj jest potrzebna. Okej. Otwieraj! A! Red Solvent! Co tutaj się dzieje? Co to jest? Drzwi! Słuchajcie, ta gierka jest troszeczkę zbugowana. No, no nawet nie troszeczkę, bardzo. Po prostu ten Rod jest taki jakiś... Nie wiem, on po prostu nie chce mnie zgubić. Zginąłem, więc... No pierwszą zagadkę dopiero ogarnąłem.
Co to, to jest? Cukier. Chyba wiem co... Oj. Wet. No. Okej, dosypałem szu... No co jest? Dlaczego powiedziałem szugru? Cukru, sorry. <laughs> Okej, czyli mamy jeden, jeden na trzy składników, ale, co, ale po co nam te składniki? Co my musimy tu zrobić? Jakoś, nie wiem, ze, zepsuć lodu, zatruć je? No nie. Już w Ice Scream sześć to zrobiliśmy, że zepsuliśmy kompletnie smak tych lodów. Ale on mnie, okej, on mnie zgubił. Tutaj jest wszystko poblokowane. No dobra. Tutaj jest jakaś... Okej, mamy dźwignię, ale po co nam jest potrzebne drzwi? O. Jest za wcześnie, ale na co za wcześnie? Tutaj są kolejne szafy. Jakie szafy? Szafy. Okej, nic tu nie ma. Hmm. Czyli Rod, nie wiem co on tam robi. Niech on tam zostanie. Czy on słyszy? O, kolejny cukier. O co tu chodzi? Okej, czy on się jednak nie zblokował? Powiem wam, że A dwanaście, A dwanaście naprawdę zrobił dobrą robotę z poprzedniej fanmade'owej gry na temat Ice Cream. I jeszcze potrzebuję jedną paczkę cukru. No to może ją poszukam tutaj. Hmm. Mam nadzieję, że Sullivan tu zaraz nie przyjdzie i zostanie w tamtym pokoju. O, no i poszedł tam, ale może znajdziemy cukier jeszcze w tamtym extraction room. Zamknę sobie drzwi, żeby mnie nie zauważył. Czy to jest jakiś komputer? Ech. Enter your name. Nie, nie, nie chcę na razie wpisywać jakiegoś imienia. Hmm. To jest jakaś... Mogę? Nie, nie mogę, okej. Nie wiem, słuchajcie, co to kompletnie jest. O nie, Rod tam jest. Nie wiem, co on tu robi. O nie! On się zgliczował. Halo, Sullivan? On zgliczował się dosłownie. O, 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 no co? No i jest problem. Ta gra jest strasznie zgliczowana. No ale nie dziwię się, słuchajcie, to jest fanowska gra. Ale jak nawet, jak nawet na fanowską grę... Jak nawet na fanowską grę, to to całkiem nieźle wygląda.
No serio. Poprzednie gry A dwanaście to, to było takie jakieś, no średniawe, no szczerze, no. Powiem. Teraz te najnowsze. Salowon, po prostu zostaw mnie, okej? Bo jesteś wnerwiający. Wejdę sobie pod ten... O, jest tam ostatnia paczka cukru, dobra. Dobra, dobra. Wydaje mi się, że jak coś upuszczę, to tutaj w, tej, w tym Ice Scream siedem on słyszy, jak coś upuszczę. Aż sobie to sprawdzę. Tak, on to słyszy. No i jest problem. No i będziemy musieli potem chyba za tą dźwignię zaciągnąć. Jak się nie uda, to jeszcze raz to zrobię, spokojnie. No, jak, jak są w ogóle... Jak itemy się respią w tym samym miejscu. Okej, on idzie chyba do Liz. Tak, on idzie do Liz. Nie no, ale troszeczkę szkoda, że nie możemy grać jako Liz. Okej, teraz mogę to? Tak, działa. Okej. Miksujemy ten cukier i co? Co się z tym dzieje? Jakieś, jakieś drzwi się otworzyły? Nie, to jest cały czas... No ale co z tym mogę zrobić? Karmel. Potrzebuję... Patyka? A na co mi ten patyk? A, żeby... Okej. Okay. Russ Sullivan! O! Ale muzyczka. Nie, nie, zostaw! Uuu, nie! Okej, wróciłem. Już... Już tutaj włożyłem ponownie trzy paczki cukru. I tylko został mi ten patyk. Nie, jeszcze go nie znalazłem. Jeszcze mam dwa życia. Dobra. Teraz będzie się karmel. Tylko, jak, dobra, znajdę patyk, to po co będzie mi potrzebny ten karmel? Zobaczymy jeszcze, zobaczymy. Zauważyłem, że Rod wchodzi tylko do dwóch pomieszczeń. Tylko jak, jak mnie widzi, to wchodzi do wszystkich, ale... No nie! Wow, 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 wow. Sullivan! Jezus, co to było? Rod, zostaw mnie. To jest idealne miejsce, żeby zgubić go. To jest dobre, bo on nie zamyka za sobą drzwi, więc jest bardzo fajny. Spróbuję tam pójść do tego początkującego pokoju. Może tutaj coś leci z tej taśmy. Nie no, nic. Hmm. Co tutaj mogę zrobić?
To nic. Też nic. No to jest problem. Słuchajcie, jest problem. Nic nie mogę znaleźć. Słuchajcie, znalazłem! Tak! Mamy kolejny przedmiot. Miałem już włączać YouTube'a, ale już się znalazłem. O, słuchawki mi się wypięły. Ja pier... Gdzie to wejście jest? Czekajcie. Halo? Dobra, mam nadzieję, że się nic nie zwaliło. O! Zrobiłem lizaka, ale po co mi ten lizak teraz? Hmm. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Nie, o! Salwon! Hmm, może muszę teraz pójść do tamtego pokoju. Extraction, extraction. Eee! Sorry, że się tak drę, ale widzieliście, co się stało. Troszeczkę ta gierka jest zbugowana. O nie, Red Solvent. Wow. On tu jest. Ale na szczęście nie umie kucać w tej fanowskiej grze. Ale myślę, słuchajcie, że będzie jeszcze Ice Scream osiem. Bo Ice Scream siedem to jest ostatnia część, gdzie się właśnie, yy, gdzie właśnie ponownie się... Jak to się nazywa? To nie działa. Nie można w niego rzucać. Ale słabo. Jak mówię, wracając, to jest ostatnia część, gdzie jakby się znowuż łączymy z tymi wszystkimi przyjaciółmi. Więc wydaje mi się, że Ice Scream osiem to będzie y, część ostatnia, gdzie będziemy uciekać z tej fabryki. Pierdzielę, no Red Helden! Już mnie naprawdę ten rod, słuchajcie, wkurza. I, I w tym czasie, jak sobie przychodziłem grę od nowa, to te drzwi się otworzyły. Jak podeszłem do nich, to się zamknęły. Więc taki... Taka ciekawostka. Może się za tym, za, za tym, za tym dziwnym czymś się zakryje. Nie wiem, jak to się kompletnie nazywa. Mam nadzieję, że Rod mnie nie zauważy. On tu teraz tutaj idzie, tak? Mnie chyba nie widzi. Ej, ale on mnie nie widzi. Co jest? On mnie nie widzi. Hmm. Dlaczego on tu cały czas chodzi? No Rod, on idź sobie stąd. On mnie szuka, o co mu chodzi? No co jest? No spadaj stąd.
O nie, piłka. Ja pierdzielę, splitowała się giera. Dobra, poszedł w drugą stronę. No i jest problem. Jednak nie ma. On mnie nie widzi! Okej, on idzie sobie teraz... Ostro tak. Co tutaj mogę zrobić? Komputer. Komputer. Do komputera... Ten komputer ma specjalny program. A! Jaki znów specjalny? Okidoki, już jestem. Musiałem obejrzeć... O. Musiałem obejrzeć film od A dwanaście, jak on sam przechodzi tą grę, bo ja po prostu nie wiedziałem, co tutaj się dzieje. O! Nie wiem, kto by pomyślał, że z tym lizakiem podejść do tych drzwi. <laughs> Może, lub, może on lubi lizaki. Możliwe, ale ciekawe, kto lubi. Pewnie ta osoba, która jest za tamtymi drzwiami. No i teraz dostaniemy jakąś dyskietkę. No i co teraz? Halo? Halo? Hmm, może Rod tam musi podejść. Tylko ja już nie mam niczego, żeby go tam przywołać. Żadnego przedmiotu. Jak on tam nie przyjdzie, to coś... To A dwanaście coś popsuł grę. No. Odblokowałeś drzwi. No i bardzo fajnie. Teraz mam takie szybkie przejście. Tylko dlaczego... O, dobra, Rod. Red Sullivan! Spadaj. Powiem wam, że trochę mi to zajęło, z jakieś trzydzieści pięć minut to nagrywanie. Ale opłacało się, bardzo fajna gierka, muszę przyznać. A dwanaście zrobił bardzo dobrą robotę. Eee. Słowem zostaw mnie, tylko muszę tą dyskietkę wziąć i ratujemy Liz. Dyskietka? Dobra, mam to. Ajejejej, biegnę tędy. On mnie goni, kurde! Tamtych drzwi się nie dało zamknąć. Słuchajcie, tyle się naszukałem, żeby zainstalować tę grę. Ale chyba jakieś trzy miesiące. Nie no, no tak, chyba z trzy miesiące, ale na razie to znalazłem. Słową, nie widzisz mnie. Gip.
No jest malutki problem. Rod, tylko tego nie zamknij, proszę cię. O, dobra, poszedł sobie. W którą stronę? Teraz zaczynam to hakować, komputer. Dobra, hakuję. Szybciej, szybciej. Liz! Co się stało? To się zacięło. O, to jednak nie. Czekajcie. Czy na pewno chcesz otworzyć wszystkie klatki? Wszyscy, one się otworzą i drzwi, i główne drzwi y, od Extraction Room też się otworzą. Dobra, tak. No, halo. Aha, muszę kliknąć. Uciekł! Uciekł! Liz! Uciekniemy! Ja muszę wszystkie klatki otworzyd, dobra. To jest takie miłe.
Liz, how are you?
Liz, okej.
I'm fine. It's so tight in this cage.
Uciekamy. Let's go! Uratowaliśmy Liz. Teraz biegniemy do control rooma. Yes, sir. I ją uratowaliśmy. No, czyli tylko teraz nam zostało uciec z fabryki. E, Liz jest teraz... Liz teraz jest z Mike'iem, Jayem i Charliem. Te, ale teraz muszą się wydostać z fabryki. No, więc muszę wam powiedzieć, że gierka naprawdę, naprawdę mi się bardzo podobała. Naprawdę była bardzo, bardzo rozbudowana, jeżeli mieliśmy porównać pierwszą fanowską grę na temat Ice Scream cztery, a na temat Ice Scream siedem. Moim zdaniem najlepsza gra od A dwanaście, jaka jeszcze w ogóle była stworzona. Bardzo dobra robota A dwanaście. Więc ja mam nadzieję, że film wam się podobał. Ja byłem Kubala, więc pepe.